Różnica jest ogromna.
Znacznie poprawiły się warunki pracy.
Mam na imię Michał. Mam dwadzieścia lat, więc jestem rówieśnikiem ArcelorMittal w Polsce. Pracuję w ArcelorMittal od roku. Teraz nasze drogi krzyżują się każdego dnia.
W ciągu tych dwudziestu lat zostały zrealizowane projekty inwestycyjne o wartości dziesięć i pół miliarda złotych.
Odkąd ArcelorMittal Poland przejął zakład w Zdzieszowicach, w mojej ocenie znacznie poprawiły się warunki pracy.
Różnica jest ogromna między tym, co było, a tym, co jest.
W pracy w ArcelorMittal szczególnie podoba mi się to, że robimy tutaj wielkie rzeczy.
Zmiany bardzo istotne są dla nas, dla pracowników, dla, dla młodych, którzy przychodzą do nas. Sam wygląd zakładu, to, co w środku się dzieje, nowe technologie, wprowadzanie nowych metod, szkolenia dla pracowników, ciągłe udoskonalenie.
Dla mnie bardzo mocnym akcentem, który wprowadzał zmiany w ArcelorMittal, to było wdrażanie metodologii W C M-u. W C M, czyli World Class Manufacturing, produkcja klasy światowej. Praca w tej metodologii pozwoliła na zmianę w mentalności ludzi, którzy zaczęli bardziej być otwarci na zmiany, które się dokonywały, bardziej wyczuleni na to, gdzie mogą usprawniać proces, standaryzować podejście do tego procesu.
Największe zmiany, które zaszły w naszym zakładzie, to niewątpliwie zmiany takiej mentalności pracowników. Ta kultura pracy, można powiedzieć, że weszła na pewien wyższy poziom.
Po przejęciu zakładów koksowniczych Zdzieszowice przez ArcelorMittal Poland wybudowano nowoczesne baterie koksownicze. W tym czasie też zmodernizowaliśmy znacznie Wydział Węglopochodnych i wiem, że te rzeczy decydowały o przyszłości naszej firmy.
Tylko w minionym roku firma zainwestowała w Polsce półtora miliarda złotych. Szczególne znaczenie miała modernizacja wielkiego pieca numer dwa w dąbrowskim oddziale firmy. Sama inwestycja była jedną z największych tego typu w historii polskiego hutnictwa.
Często myślimy, że rozwój to tylko droga wytyczona przed nami. Praca w ArcelorMittal pokazuje, że sami możemy wyznaczać nowe kierunki zmian.
Na pewno przez te dwadzieścia lat zmieniła się bardzo rola kobiety, pracownicy, która w tej chwili ma rzeczywiście, powiedziałabym, duże pole do popisu. Powstało Forum Kobiet, gdzie rozwiązujemy problemy koleżanek, które tutaj do nas dzwonią. Jest dużo w tej chwili dostrzeżone rzeczywiście, że te pracownice mają wielki wkład tutaj w pracę przez tyle lat, ale nigdy to nie było tak podkreślane jak w tej chwili.
Kobiety na naszym oddziale są widoczne. Panie pracują na suwnicach, panie potrafią jeździć wózkami widłowymi, mają szkolenia zrobione, panie piszą produkcje.
To produkowana przez nas stal tworzy świat wokół nas, choć nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę.
Mówimy między sobą, co się zmieniło, o, że ta pralka ma naszą stal, teraz y, koła, które były na wieży Eiffla, są zrobione z naszej stali. Pochodnie, które przenosiły ogień, tak samo były zrobione z naszej stali.
To, co się nie zmieniło, to pasja do stali. I ludzie tutaj naprawdę pracują, mają pasję do stali.
Po tych dwudziestu czterech latach człowiek jednak jest związany z tą pracą i czuje, czuje, że to jest po prostu ważna i istotna rzecz dla, dla innych. Będąc gdzieś tam na dworcu kolejowym z dziećmi, pokazuję i dzieciom, że te rzeczy zostały zrobione u taty w firmie.
Jeżeli mógłbym się cofnąć do dwa tysiące jedenastego roku, nadal chciałbym się zatrudnić tutaj w tej firmie.
Wiemy, że to jest siła i praca naszych rąk, tak? Naszych, naszych pokoleń, naszych dziadków, nas, naszych dzieci.
Patrząc wstecz na te dwadzieścia lat, widzę, jak wiele zmieniło się we mnie. Wiele zmieniło się także w ArcelorMittal Poland, a przyszłość jest pełna nowych możliwości.